Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie i dzisiaj w końcu nadchodzi ten dzień, w którym będziemy dekorować mój pokój i bardzo się jaram, bo wiecie, już chcę być w takim świątecznym vibe'ie i w ogóle, bo już mam wszystko pokupowane, oprócz jednej rzeczy, ale to już Wam powiem później. Ale strasznie się jaram, bo już wiecie, jak ma się te świąteczne po prostu ozdoby już wiecie na swoim miejscu, to już jest taki inny całkiem vibe. Także zabieramy się do roboty. Nie przedłużam już. Dobra, zacznijmy sobie od tego, że ja w tamtym roku już miałam lampki, bo kupiła mi moja siostra te lampki takie, wiecie, na okno i w ogóle. W sensie jakby ja sobie je przykleiłam tak, żeby one, bo one są takie, wiecie, że zwisają, co nie? I oczywiście ja nie mogłam zrobić tego znowu, bo znalazłam coś innego. Zobaczyłam jednego TikToka, w którym ktoś zawiesił, ja teraz nie będę tego puszczać, ale ktoś zawiesił jakby lampki na suficie. Nie wiem, czy to będzie widać teraz, ale kurczę, tak mi się to spodobało. Mam nadzieję, że mi w ogóle nie przyświetla ta lampa. Kurczę, nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale dobra, mam nadzieję, że spoko. Więc to też spróbujemy zrobić. To będzie mega trudne, bo ja mam takie, wiecie, ten sufit jest zrobiony z takich jakby, kurczę, nie wiem, jak to się nazywa. No nie pamiętam, ale to jest takie jakby z takiego jakby styropianu. No, nieważne, jeśli wiecie, to wiecie. Ale właśnie chcę na tym to zawiesić i nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się, żeby się udało, bo wygląda to zarąbiście. I mam tutaj jeszcze inne dekoracje, te, które Wam pokazywałam w ostatnim filmie. I jeszcze dzisiaj byłam w Dealzie i po prostu no nie mogłam się oprzeć i kupiłam parę rzeczy. Mianowicie kupiłam taki domek, on jest jakby, w sensie to jest na świecznik taki, na świeczkę tutaj do środka. On jest ogólnie pęknięty. Wszystkie były tam pęknięte właśnie w ten Dealzie, ale stwierdziłam, że jest taki cute i chyba był za 6 zł, więc stwierdziłam, że trudno, jakby nie robi mi to jakiejś super różnicy, także tu mamy następną rzecz. I jeszcze kupiłam sobie kubek, ale to wiecie, to już będzie inny odcinek. Dobra, ogólnie mam już te lampki tak w miarę rozplątane. I kurczę, teraz właśnie myślę, jak to zrobić dokładnie, no bo po prawej stronie jakby tam mam kontakt i tam też sobie położyłam jakby, wiecie, wtyczkę. Więc trzeba to zrobić tak, żeby to poszło jakby górą i dopiero wtedy będę jakby rozkładać. I mam haczyki do tego wszystkiego kupione, więc zobaczycie zaraz, jak się z tym będę pierniczyć.
Muszę to zrobić mniej więcej tak, bo tu jest kontakt, żeby to leciało tędy. I teraz myślę, bo mam takie małe haczyczki, więc jakby mam jeden taki jakby długi sznur, bo to jest jakby, wiecie, takie spadające, więc musimy to zrobić tak, że, tak myślałam przynajmniej, że jakby będzie przez całość szedł ten taki grubszy sznurek i po prostu te, co jakby spadają, to będziemy wywieszać na lewo i na prawo. Znaczy na lewo i na prawo, tak. Także dobra, zróbmy to, bo już będę się potem z tym pierniczyć 5 godzin. Dobra, tak wyglądają te światełka. One są strasznie ładne, kurczę, tak bardzo je lubię. Także zabieramy się. Muszę je mieć oświecone, żeby, wiecie, widzieć co, jak, gdzie zrobić. Jeszcze w ogóle kupiłam dzisiaj wałek do... taki malutki wałeczek, bo muszę tam domalować to, bo to przecież tak nie może zostać. Także dobra, ja się zabieram do roboty i mam nadzieję, że to zrobimy dzisiaj. Ej, dobra, mamy coś takiego. To wiadomo, tam na górze nie będzie dobrze wyglądać. Ale ogólnie jest spoko. W sensie wiadomo, to jeszcze trzeba będzie... To wszystko jeszcze trzeba będzie, wiecie, tam. Ale na razie chwilę stopuję, bo tak mnie ręce <laughs> bolą z tego wszystkiego, że masakra. Ale mam nadzieję, że to będzie się wszystko trzymać i nie spadnie mi to na łeb. Ale coś czuję, że jak to wszystko zawieszę, tak całkiem, to naprawdę zarąbiście to będzie wyglądać.
Szczerze mówiąc, jakbym mogła, to bym zostawiła to tak. <laughs> Nie mam siły tego robić. Ale trzeba. Let's go. Dobra, moi drodzy, mamy to. To ogólnie nie wygląda jakoś super, nie wiem, zjawiskowo, ale też nie o to chodziło. Chodziło mi bardziej po prostu o to, żebym nie musiała zaświecać tej lampy już. Tylko wiecie, będzie tak fajnie, ładnie i po prostu świątecznie. Także ja jestem bardzo zadowolona, wiadomo, to jeszcze nie koniec dekoracji, ale lampki już mamy skończone, także bardzo się cieszę. Dobrze, moi drodzy, mamy już lampki zawieszone. Bardzo się cieszę, bo szczerze mówiąc, dzisiaj jak się obudziłam i tak sobie mówię, kurczę, chciałabym już lampki mieć w ogóle, bo to jest moim zdaniem najtrudniejsze z tego wszystkiego, co chciałam w ogóle zrobić w tych vlogmasach, więc cieszę się, że to już jest za mną i jak się tak obudziłam i sobie pomyślałam, że muszę to dzisiaj robić, to mam takie nie, będę strasznie się wkurzać i tak też było, wkurzałam się na początku strasznie, że mi nie idzie. W sensie, no bo to jest, wiecie, cały czas ręce do góry i w ogóle, nie, masakra. Ale powiem wam, że jak zawiesiłam tą pierwszą główną część, to miałam takie, uff, ja już jestem prawie przy końcu, no nie? I wtedy miałam takie znowu taki świąteczny taki przypływ energii i miałam takie, że super, że będę miała fajne lampki i w ogóle, no. Także ja jeszcze jestem teraz podczas okresu, więc wiecie, moje humorki są różne, ale cieszymy się, że są już te lampki na górze. I byłam jeszcze dzisiaj w Dealzie i już wam pokazuję, co dokładnie kupiłam. Kupiłam kubek taki bałwankowy i kupiłam jeszcze taki świecznik. I mamy masa rzeczy. Kilka z tych rzeczy jest na choinkę, czyli no nie będę ich wykorzystywać dzisiaj, bo choinkę sobie zrobimy w następnym vlogmasie. Ale do czego zmierzam, to to, że musimy sobie teraz posortować, co jest na choinkę, a co jeszcze sobie mogę, wiecie, wykorzystać tutaj, żeby jakoś ładnie to udekorować. Także tak, kokardki na pewno dam po prostu na choinkę, chyba że jeszcze jakieś mi zostaną, to po prostu w tym choinkowym vlogmasie jeszcze sobie tutaj dopieścimy, wiecie, ten pokój.
Bombki to też jest choinka. Też choinka. I wiecie co? Lampeczki to też jest choinka. O, już wiem, co możemy sobie zrobić. A mianowicie mam tutaj takie jakby choineczki słodkie. One są wiadomo plastikowe, takie sztuczne. Ale są mega słodkie i jeżeli pamiętacie z ostatniego vlogmasa, ja miałam przy moim świeczniku tutaj takie liski, tam był chyba jeszcze jakiś jeżyk, albo nie? No mniejsza w to, ale figurki jesienne. No i teraz sobie myślę, że może tam bym postawiła te właśnie choineczki, ale teraz sobie tak myślę jeszcze, że może lepiej by to na biurku wyglądało. Nie wiem, nie wiem. Zaraz to sprawdzimy. Ale tak, mamy te choinki i teraz chciałabym jeszcze, bo to bym raczej... Czekajcie, ile ja tego mam? Mam tu takie śnieżynki. I sobie tak myślę, żebym mogła jeszcze coś tutaj pokminić z tymi śnieżynkami. Myślę, że w tym miejscu, oczywiście tutaj zestaw gamingowy musi być, ale śmieję się oczywiście, ale myślę, że w tym miejscu fajnie by było postawić chociaż jedną choinkę, a jak nie, to może domek, ten świecznik, bo tutaj przeważnie zawsze sobie palę świeczki, więc wydaje mi się, że też to by było najlepsze rozwiązanie. To, tak myślę, że tak by było najlepiej. I wiecie co, jeszcze sobie tak myślę, że zamiast tych perfum, bo perfumy można sobie dać gdzie indziej, prawda? Zamiast tych perfum moglibyśmy sobie dać choineczkę jakąś małą może. Tu? Zobacz, albo najlepiej by było, jakby to było gdzieś tutaj obok. Tak sobie myślę teraz. Czekajcie. Że coś takiego? I to by było tak sweet, że... Czekajcie, może tak damy. I to jako, że wiecie, choinka z domkiem, co nie? Spoko chyba to wygląda. No wydaje mi się, że spoko. Teraz macie taki trochę miszmasz, bo tu jest lustro, co nie? Ale tak ogólnie wydaje mi się, że mega git. I oczywiście nie może zabraknąć świeczki.
Nie, no mega słodko to wygląda. Bardzo fajnie, jestem happy. I teraz tak, myślę, że najlepszą opcją byłoby, żeby tutaj dać te choineczki, te, które mi zostały, bo mam jeszcze dwie, tak? Więc myślę, że może gdzieś tutaj bym je dała na razie. Czekajcie, może tak. Zobaczmy, jak to wygląda. Myślę, że spoko też. W sensie, nie wiem, czy bym nie wolała tak, żeby one były obok siebie, żeby było widać, że ta jedna jest większa od tej drugiej. Ale tu też nie ma tyle miejsca na to, co nie? Więc chyba bym postawiła na to, żeby one na razie były tak. A przy okazji, jakbyśmy mieli jeszcze coś lepszego, to się to po prostu pozmienia. Takie gwiazdeczki. Ja akurat kupiłam dwie sztuki, bo stwierdziłam, że bardziej bym je chciała jako ozdoba taka, wiecie, do pokoju niż na choinkę. I sobie myślę, czy one są w ogóle tak słodkie, w sensie tak dziwno słodkie, bo to są takie jakby koraliki i w ogóle. I ja je w ogóle kupiłam w Actionie i się zastanawiam, czy nie kupić więcej. Bo ja tu mam pełno takich, wiecie, gwozdków, w sensie gwozdków, wkrętów takich starych i w ogóle. I tak sobie myślę, czy by może jeszcze nie dokupić czegoś, żeby było coś na tej ścianie. Jakiegoś może, jakąś roślinkę może. I po prostu dokupić jeszcze te gwiazdeczki i tak, wiecie, fajnie zrobić może tutaj coś takiego, no nie? Tak sobie myślę, że to byłoby chyba spoko. I dodać tutaj coś. Tylko muszę się jeszcze namyśleć. Ale ogólnie jest fajnie. Podoba mi się już. Cute. Dobra, stwierdziłam, że dodam jeszcze tam gwiazdki. Tam gwiazdki i jeszcze tu są gwiazdki. Na razie niech to tak będzie, żeby nie było już całkiem pusto. Wiem, że to wygląda trochę biednie teraz. Co? Na razie mamy tyle, ile mamy. I z tego trzeba się cieszyć. A jak będziemy mieć więcej, to jeszcze sobie dorobimy. Dobrze, moi drodzy, na ten moment mamy światełka, mamy te gwiazdeczki, które tam sobie słodko wiszą, ale mam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie jest to wieniec, bo moja babcia dzisiaj kupiła mi wieniec do pokoju i o, tam sobie leży właśnie. I zastanawiam się, gdzie ja go mam dać, bo nie wiem, czy chciałabym go mieć na drzwiach, no bo to daje taki mały efekt, ale znowu się zastanawiam, gdzie indziej bym mogła go dać niż drzwi.
Także przejdźmy się po pokoju i pomyślmy. Wybaczcie, że na telefonie, ale teraz będzie mi po prostu łatwiej. Tymi ciuchami się nie przejmujcie, bo one tak mają być. To jest posprzątane, posegregowane, także filmik ze sprzątania dalej tutaj się, wiecie, unosi w powietrzu. Dobrze. Tu są jeszcze dekoracje, także na to nie patrzcie. Tu mam rzeczy do aparatu, bla, bla, bla. I tu jest nasz wieniec. I teraz, gdzie ja go mam dać? Czy wziąć stąd chociaż jedną tą gwiazdkę i kierciu i zawiesić ten wieniec? Czy zrobić to jakoś inaczej? Kurczę, no nie wiem, nie wiem. W ogóle mam na sobie słodką piżamkę, którą dostałam chyba w tamtym roku. Taka mega cute. Stwierdziłam, że to będą realistyczne vlogmasy i jak jestem w piżamie, to jestem w piżamie, tak? A moja piżama jest mega słodka i w ogóle, co ja wam powiem, to myślałam nad tym, żeby kupić piżamę w H&M, która jest taka czerwona, satynowa. Ja taką ala satynową piżamę mam i ona jest w odcieniu takim beżowym, żółtym, takim, no wiecie, to takie jest, nie jest kolorowa. No. Ale tak sobie pomyślałam, że może kurczę na święta bym sobie kupiła taką czerwoną, tylko ona chyba kosztuje 140 zł. Ale czy ja bym chciała taką? No chciałabym. Także jeszcze się zastanowię, ale ona jest tak śliczna w ogóle. Widziałam właśnie dziewczynę na TikToku, która nagrała właśnie film z tą piżamą i ona jest tak pięknie, tak w ogóle pięknie wyglądała ta dziewczyna w tej piżamie, że w ogóle, wiecie, piżamie, no nie, ale tak zajebiście wyglądała, że ja nie wiem. Dobra, myślałam nad czymś takim w ogóle. Ej, kurczę, on w ogóle chyba, nie wiem, był za 6 zł. Serio. Ale kurde, bo ja mam takie te gwózdki, co nie? Na których zawiesiłam jakby te super gwiazdeczki. No i tutaj też wisiała ta gwiazdka, tylko że on tutaj ma taką dziwną, nie wiem, czy to zauważycie, ale tu, Kierciu, czy ty możesz nie piszczeć? Tu ma taką zawieszkę, co nie, na którą teoretycznie powinno się zawieszać, ale ona przed chwilą mi spadło to wszystko i ja się boję, że mi to po prostu spadnie na łeb, jak ja tu będę spać. Z drugiej strony, no, jak nie będę tego ruszać, no to nie powinno to spaść, co nie? Ale ja się boję, że nie wiem, no... Ale z drugiej strony to też, wiecie, no... Nie waży 50 kilo, nie? Żeby mi zrobić krzywdę.
W ogóle udało mi się powiększyć trochę ten to, także fajnie. O, tada! W sumie mogło być to trochę mniejsze. Zrobię tak. O, bardzo fajnie. Sweet! Ja i mój wieniec. I moi drodzy, przechodzimy do super momentu, czyli otwierania vlogmasowego kalendarza adwentowego. Także jaram się zawsze, nie mogę się doczekać, aż to jakby nagram. Dobra, dałam to trochę dalej, żeby nie było tak tego migania. Mamy piąteczkę. I ta piąteczka jest trochę większa, także jaram się. Let's see. Halo? Mamy tutaj już z Minty Shop, więc jakiś kosmetyk. Co to jest? I, ale to zmyła. Kurczę, pamiętacie to? Pierwsze co, to myślałam wcześniej, że to jest świeczka. Potem tam nie wiedziałam, co może być. A teraz myślałam, że to będzie jakiś kosmetyk, bo wiecie, bo było z Minty Shopa, no nie? Czajcie, że to jest herbata zimowa? W ogóle bym się nie spodziewała, ale zajebiście. Kocham takie rzeczy, kocham. Winter tea. Black tea, cinnamon, pink pepper. Jezu, jaram się. A mogę to otworzyć już? Chciałabym to powąchać. Aha. Uuu. <laughs> Oh, shit. Ale zajebiście pachnie. Przez tą normalnie papierową tą. Oh. A ja sobie ją zrobię dzisiaj. No way, że nie zrobię jej. Jaram się. Kocham takie rzeczy, ale zmyła, nie? Totalna zmyła, bo myślałam, że to będzie jakiś kosmetyk albo jakaś maseczka, tak mówię, coś takiego większego, może jakaś, wiecie, maska taka, wiecie, w pudełku czy coś. Zajebiste, zajebiste. Jezu, po prostu już się nie mogę doczekać następnego, naprawdę. Wiem, że to mówię co odcinek, ale naprawdę tak jest. Tak jak mówię, mam nadzieję, że Wam się podobają te vlogmasy. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do vlogmasa ostatniego. I co? Widzimy się w następnym vlogmasie. Pamiętajcie o moich socialach. I co? Buziaczki. Dobranoc, dzień dobry. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale życzę Wam miłego dnia albo wieczoru. Także bye!